I co?
Dobrze im powiedziałeś, bardzo. To zanim się zapanikowałam, nie byłam sobą.
W kabarecie potem byłam bardzo, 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 bardzo nieśmiała. Nie byłam tak pewna siebie jak teraz. Teraz wiem, co chcę powiedzieć, wychodzę i nawet jeżeli cokolwiek się wydarzy nieprzewidzianego na scenie, to ja wiem, co powiedzieć. Ja się właściwie niczego nie boję na scenie.
Mama prosiaczek, tata prosiaczek i prosiaczek. A co wybieramy? Brzuszek, pupcie czy szyjkę?
Nauczyliśmy się, że bawić wpadkami i one niczym złym nie są. Cieszymy się nawet, jak się zdarzają. Jest to nowe pole do odkrycia czegoś innego, czegoś nowego, czegoś fajnego.
Przegiąłem, bo od pewnego czasu mnie już nic nie śmieszy.
Zupełnie nic.
Niewłączony telefon czasami, ale...
Nad tym się nie da zapanować przecież.
Tak.
Jak patrzę na tych ludzi, którzy przychodzą, kupują na nas bilety, to wnioskuję, że oni specjalnie przyszli na nas, że oni nas lubią, a skoro nas lubią, to jak my mamy ich nie lubić? Robimy czasami takie rzeczy, które balansują na granicy ryzyka. Załóżmy, jak dzisiaj w jednym sketchu chodzimy i bijemy mokrymi szmatami niektórych ludzi.
Słuchajcie, nie śmiejcie się z nas. Wy sami z siebie się śmiejcie.